Hej testerzy, z tej strony Emi i witam Was w kolejnym odcinku Strefy Testów O L X. Ja się dzisiaj nie wyspałam, przydałby się jakiś zastrzyk kofeiny. Dobrze, że totalnie przypadkiem mam przy sobie przenośny ekspres do kawy. I oczywiście to jego przetestujemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Przenośny ekspres do kawy Vocano Nanopresso to sprzęt idealny do parzenia kawy w plenerze. Jego cena na O L X waha się w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych. Taki ekspres jest świetnym rozwiązaniem dla turystów spędzających czas poza domem, osób przebywających w trasie czy osób pracujących w warunkach polowych, czyli na przykład takich jak budowa, na której nie zawsze jest możliwość posiadania zwykłego ekspresu do kawy. A kto nie lubi napić się świeżej, dopiero co zaparzonej kawusi? Hmm? Ekspres prezentuje się w taki sposób. Oczywiście jest bezprzewodowy i nie wymaga użycia prądu. Został wykonany z wolnego od B P A tworzywa sztucznego, a jego portafilter ze stali nierdzewnej. Jak sami widzicie, jest naprawdę mały, jak na ekspres do kawy. Mi osobiście bardzo przypomina taki klasyczny termos. Został dostosowany do tego, aby łatwo było go trzymać w dłoni. Wystarczy wcisnąć ten przycisk kciukiem, aby pyszna kawa przepłynęła przez jego wnętrza. Jego waga to trzysta trzydzieści sześć gramów. Pojemnik na kawę pomieści osiem gramów kawy, a pojemnik na wodę osiemdziesiąt mililitrów wody. Wydaje się, że to dosyć mało, ale na spokojnie jednorazowe zalanie wystarczy na dwa szoty espresso. Przyrządzenie kawy w Vocano Nanopresso jest banalnie proste i zajmie Wam około trzydziestu sekund. Pojemnik napełniamy zmieloną kawą i porządnie ją ubijamy. Do dolnego kontenera wlewamy osiemdziesiąt mililitrów wody. Klikamy osiem razy w przycisk pośrodku ekspresu, dzięki czemu wytwarza nam się odpowiednie ciśnienie powodujące ekstrakcję kawy. Co ciekawe, zwyczajnym pompowaniem możemy osiągnąć ciśnienie osiemnastu barów, które jest porównywalne z ciśnieniem w klasycznych ekspresach do kawy. W komplecie znajduje się ekspres, usztywnione etui oraz szczoteczka do czyszczenia zestawu. Urządzenie bardzo łatwo rozkłada się na części, więc wyczyszczenie go nie sprawi nam żadnych trudności. Szczerze, ja jakoś kawoszką nie jestem, ale gdybym była, bardzo chciałabym dostać coś takiego na przykład jako prezent. A wy chcielibyście mieć taki gadżet w swoim posiadaniu? Pamiętajcie, że zawsze wasze przesyłki z O L X możecie zamówić prosto do automatu Paczkomat InPost. Tak samo możecie zrobić ze swoim nowym ekspresem. W dzisiejszym odcinku to będzie tyle. Mi pozostało Wam życzyć smacznej kawusi i do zobaczenia. Siemka! Wystarczy wcisnąć ten przycisk kciukiem, a... <laughs> No bo ja Bośka jestem teraz <laughs> przez tą kawę. Pojemnik na kawę ma pojemność osiem... Ugh. Jakoś słowo ekspres nagle mi straciło sens. Macie czasami coś takiego, że mówicie coś kilka razy i nagle...
To tak mam z pieniędzmi.
<laughs>